Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok, że jesteście przede wszystkim zdrowi. Dziś zapraszam Was na ulubieńców kosmetycznych, chciałoby się powiedzieć kwarantanny, ale będą to ulubieńcy marca i kwietnia, ale tak naprawdę są to kosmetyki, na które postawiłam właśnie wtedy, kiedy przyszło nam pójść na ten przymusowy urlop. I wtedy też postanowiłam, że zadbam nieco bardziej o swoje ciało i właśnie o pielęgnacji ciała będzie dzisiaj nieco więcej, ale tych kosmetyków od razu mówię, że będzie naprawdę bardzo mało, bo są one na tyle dobre, że nie potrzebuję całego tego zbioru kosmetycznego, jak to zawsze było. Natomiast na samym początku zacznę od dwóch kosmetyków do twarzy, z którymi nie pokochałam się na samym początku, jakoś nie do końca byłam w stanie zrozumieć ich działania i tego, że one po prostu są takie, jakie są, ale są tak naprawdę bardzo dobre, dlatego też chciałabym Wam o nich dzisiaj powiedzieć. Mowa tutaj o dwóch kosmetykach marki sorayaplante, gdzie te kosmetyki mają 99% składników pochodzenia naturalnego i pierwszym kosmetykiem, o którym chciałabym Wam powiedzieć, to jest roślinna pianka myjąca do twarzy. Jest to najdelikatniejsza pianka, jakiej kiedykolwiek używałam właśnie do mycia twarzy. Natomiast to nie jest pianka, która, wiecie, jakby zmyje nam resztki makijażu, nawet po demakijażu. Nie. To jest coś na tyle delikatnego, że ja używam jej w pielęgnacji porannej. Czasem zdarza mi się w pielęgnacji wieczornej, ale wtedy, kiedy już naprawdę mam ten demakijaż zrobiony i chcę po prostu jakby, tak powiedzieć, domyć tą twarz, ale czymś bardzo delikatnym. Nie podrażnia, ma bardzo taki, powiedziałabym, naturalny, bardzo naturalny zapach, roślinny, o może tak, ale bardzo przyjemny. I o ile na początku ona wydawała mi się taka, powiedzmy, tępa w użyciu, chyba tak to mogę nazwać, to dzisiaj jestem ją oczarowana i to, że jest właśnie taka delikatna i przyjazna dla mojej skóry. I odkąd nie używam takich bardzo mocno drastycznych kosmetyków właśnie do mycia mojej twarzy, to zauważyłam, że oprócz przebarwień na mojej twarzy niedoskonałości się nie pojawiają. Natomiast jeśli chodzi o drugi kosmetyk, to jest esencja, roślinna esencja tonizująca i tylko i wyłącznie dlatego, że to jest esencja tonizująca, a nie tylko tonik, to ja tą esencję zmywam, może nie od razu, ale zmywam. I nie stosuję ją na wacik, tylko po prostu daję kilka kropel na rękę i delikatnie wklepuję to w twarz, daję to niezwykłe ukojenie, delikatne też nawilżenie, takie odświeżenie. No fantastyczne są te kosmetyki i co najważniejsze, słuchajcie, to jest niesamowite, ale one są niezwykle wydajne. Mówiłam Wam w ostatnich ulubieńcach o kremie z tej serii, który jest też fantastyczny, bardzo lekki. Wydaje mi się, że teraz idealny właśnie na te cieplejsze miesiące. Kolejny kosmetyk, o którym chciałabym Wam powiedzieć, to płyn do higieny intymnej marki Facele. Jest to ta Marka z Rossmanna. Ja chciałam Wam powiedzieć, że ja bardzo długo nie używałam żadnych płynów do higieny intymnej, natomiast gdzieś tam w końcu no, sięgnęłam po ten płyn do higieny intymnej właśnie w Rossmannie. Zresztą też na temat tego płynu słyszałam mnóstwo pochlebnych opinii. Był oczywiście też taki czas, kiedy byłyśmy straszone płynami do higieny intymnej, były nam one bardzo mocno odradzane. Był naprawdę taki czas, pamiętam to swego czasu właśnie w internetach. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że ja nie odczuwam żadnego dyskomfortu, wręcz przeciwnie, czuję, że to jest kosmetyk idealny do tej części ciała i mam kolejne opakowanie, będę go używać i tak naprawdę, wiecie, o ile jakiś kosmetyk nie wyrządza nam krzywdy, nie czujemy jakiegoś nieprzyjemnego dyskomfortu, no to to, że się komuś nie sprawdza, to nie znaczy, że nam się nie musi sprawdzać. Ja jestem tego zdania, że bardzo wiele jest takich w tym momencie takich opinii na temat różnych kosmetyków, że tego nie używajmy, tamtego nie używajmy, albo to ma taki skład, a to ma taki skład. Słuchajcie, ja wychodzę z takiego założenia, że to, co mnie służy, niekoniecznie musi służyć drugiej osobie, natomiast ja sobie często też zdaję z tego sprawę, że kosmetyki, których używam, może nie do końca mają fantastyczne i genialne składy, ale się u mnie sprawdzają, więc dlaczego miałabym tych kosmetyków nie używać? Także jeśli chodzi o płyn do higieny intymnej, uważam, że jest fantastyczny, delikatny, nie podrażnia. Ma taki chyba nawet, powiedziałabym, bardzo neutralny zapach, niezwykle neutralny zapach, więc uważam, że jakby do tej części ciała idealny. Natomiast clue dzisiejszego filmu to pielęgnacja ciała i na tą pielęgnację ciała postawiłam niesamowicie, kiedy, tak jak powiedziałam, rozpoczął nam się ten przymusowy urlop i zaczęłam, słuchajcie, szczotkować ciało. Dawno temu kupiłam sobie taką szczotkę z wypustkami do szczotkowania ciała w Rossmannie. One bardzo często są na promocji za 10 zł i ta szczotka jakoś tam u mnie wisiała, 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 aż w końcu pomyślałam sobie, że nie, no w końcu zacznę jej używać. I na początku chyba źle jej używałam, bo używałam jej na mokre ciało, ale później się doczytałam, że powinnam używać jej właśnie powinno się jej używać na suche ciało. No i na suche ciało sprawdza się rewelacyjnie. Oczywiście szczotkuję sobie całe nogi, ręce, brzuch, pośladki i to jest coś fantastycznego. Trzeba tylko pamiętać o tym, że wszystkie ruchy muszą być ruchami takimi zamiatającymi w kierunku serca. Natomiast mnie się zachciało kolejnej szczotki i ostatnio też Wam pokazywałam, kupiłam kolejną szczotkę właśnie w Rossmannie. To jest ta sama seria For Your Beauty. Natomiast wydawało mi się, że ta szczotka bez tych wypustek będzie nieco twardsza i mocniejsza. Natomiast jest, powiedziałabym, Delikatniejsza, ale równie przyjemna i dzisiaj taką rutyną u mnie w pielęgnacji wieczornej jest właśnie szczotkowanieciała, które, uwierzcie mi, już po kilku dniach naprawdę zaczyna wyglądać zupełnie inaczej i wszystkie jakieś ciemniejsze miejsca typu ciemniejsze kolana, ciemniejsze łokcie, ciemniejsze kostki, które u mnie występowały. Dziwna sprawa, ale tak to było. Wydaje mi się, że to jest spowodowane z tarczycą, ale nie zwalałabym tego wszystko na tarczycę. I słuchajcie, wszystko przepięknie wygląda. Ciało wygląda dużo, ale to dużo bardziej jędrniej niż przed tym, kiedy ciało szczotkowałam. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że jakiś czas temu, naprawdę jakiś czas temu, znalazłam takie peelingi kawowe z bodyboom, które myślę, że wszyscy znają nie w Rossmannie. One są w Rossmannie teraz, bo to jest ciekawostka, że teraz pojawiły się w Rossmannie, ale ja je kupowałam w Lidlu. I te peelingi kawowe, no naprawdę ja ich wcześniej nie używałam i to jest coś rewelacyjnego. I któraś z Was mi ostatnio mówiła, że powinnam sobie zrobić sama taki peeling właśnie używając kawy mielonej i dodając jakiegoś oleju. I słuchajcie, ja tak zrobię. Ja zużywam wszystko to, co mam i ja to zrobię, bo naprawdę ten peeling kawowy z bodyboom jest fantastyczny, tak jak wygładza skórę. I ta skóra jest naprawdę niezwykle taka delikatnie, nawet nie powiedziałabym natłuszczona, ale nawilżona właśnie dzięki tym olejkom, których jest niewiele, ale fantastycznie działają na skórę, dlatego też ten peeling równie fantastycznie się u mnie sprawdził, ale kolejnym peelingiem, który mnie niesamowicie zaskoczył, a przed którym poniekąd, może nie przed peelingiem, ale przed samą marką byłam ostrzegana, no nie wiem, tak to chyba można powiedzieć, że wcale nie, że to nie są wcale dobre kosmetyki, że mają złe składy, ale one się u mnie sprawdzają, więc co, mam je wyrzucić? No nie. Peeling, słuchajcie, z Ritualsa, z tej niebieskiej serii, który jest takim peelingiem, to jest chyba peeling solny, tak mi się wydaje, który jest zatopiony w ogromnej ilości oleju, który tak rewelacyjnie wygładza skórę, tak fantastycznie ją peelinguje, no, że to jest po prostu moja miłość, a jeszcze zapach, coś niesamowitego. W ogóle cała niebieska seria jest moją jedną z ukochanych, jeśli chodzi o Ritualsa. Natomiast na samym końcu, słuchajcie, po tych wszystkich zabiegach szczotkowania, peelingowania, mycia, nakładam na mokre, wilgotne ciało moje odkrycie. Słuchajcie, oliwka z Baby Dream, ale to jest ta oliwka do, słuchajcie, to jest ta Sensitive, która jest bez zapachu. I to jest coś niesamowitego, bo ja wcześniej używałam oliwek, które były z zapachem i to mi nie odpowiadało. Śmierdziało mi to, czasem mi to tak śmierdziało takim zjełczałym czymś, chociaż nie były stare, a to jest niesamowite i po prostu jestem zakochana w tej oliwce i myślę, że to nie jest moje pierwsze opakowanie, na pewno kupię kolejne.
Także słuchajcie, jeśli chodzi o moją pielęgnację ciała, szczotkowanie, peelingowanie, natłuszczanie, no rewelacja, naprawdę rewelacja. Teraz jeszcze dołączyłam ćwiczenia, więc mam nadzieję, że jak jeszcze dołączę picie większej ilości wody, to no może będzie to jakoś lepiej wyglądało. Kochani, to wszystko w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że mile spędziliście ze mną czas. Piszcie koniecznie w komentarzu, jakie Wam kosmetyki podczas tego przymusowego urlopu się sprawdziły, a które chcielibyście mi polecić. Pamiętajcie o kciuku do góry, jeśli dzisiejszy filmik Wam się spodobał, a jeśli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, zróbcie to teraz. Serdecznie pozdrawiam, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa!